Intro. Siema, szczurki.
Hejcia, szczurki.
<laughs> Dziś będziemy przechodzić jakieś mięsowe obby i tu już się pojawił jakiś straszny pan, nie wiem, co to jest w ogóle. O wow. O wow.
Jesteśmy prosami.
Tak, proszę.
Jakieś zęby.
Bo to jeszcze mnie zjedzą. Grę. Wygrałaś Puchar Guinnessa, nie wiem. <laughs> No co? Nie. Rekord.
Guinnessa?
<laughs>
Puchar Guinnessa?
Sorry, już mnie powaliło.
Od kiedy istnieje taki puchar Guinnessa?
Nie wiem.
Chyba Guinnessa.
Dawno nie jadłam parówek.
Ja też.
Adam? Adam. Zasubskrybujcie. O.
Z dzwoneczkiem, dajcie łapkę w górę.
Śpiewam.
Nie w dół.
A nie wdukam na ciebie. <laughs> Widziałam, jak umarłaś.
Co to za gówno?
Fu, jakie żółte zęby. Wolę już spaść na dół.
Aha.
Nara! O nie, jabłka. O Boże, to tak wygląda, fu.
Co nie? Co nie? Dla kumatych pozdro.
Patrzcie.
Co nie?
No. Jesteśmy dziwne, więc... Tamto. Dobra, dobra. Fu, co to jest? Fu, co to jest? Zamarzę to dla widzów, bo to jest obrzydliwe. Co tu się dzieje w ogóle?
Krew jakaś.
To jest mięso, co to jest? To jest. Ej, nawet nie... Uuu! To zajmie. Ale taka niska jesteś tam daleko.
O, świnka Pepa. Świnki Pepy. Ko, ko, ko.
Jesteśmy już pod końcem!
Tak też.
Więc jak tam dojdziemy do końca, to już kończymy odcinek, kochani. Myszule. Myszkule.
Kochane myślule.
Szczurki moje.
Zbijcie.
<laughs> Więc musimy już się żegnać, tylko zobaczymy, co tam dostaniemy za to, że przeszliśmy to obby.
Play more games.
Ej, co to jest, patrz.
Odznaka.
Odznaka.
Auka gdzieś.
O, ale szybka jestem i latam.
Teraz możemy przejść do całej obby, tylko tak o.
Od tyłu. Subskrybujcie.
Od tyłu. Subskrybujcie. Bye.
Znaczy co? Bye! Bye!